Witajcie, z tej strony Sebastian. Wielu z Was prosi mnie o to, żebym nagrał konkretne miejsca, w których za bardzo jednak nie można nagrywać. Niektórzy nie proszą, tylko grożą, że spalą mi dom, zgwałcą kury i ogolą kota na łyso, ale cel jest ten sam. W każdym razie <laughs> chcę, żeby mój kot nie był ogolony. Spełnię Waszą prośbę niebawem. Kupię sobie taką kamerkę dla szpiegów, tak? Taką malutką, którą można gdzieś ukryć sobie i będę po kryjomu nagrywał w miejscach, w których normalnie nagrywać nie można. Teraz jestem w drodze do Miami, ponieważ chcę Wam pokazać, jak wygląda Miami z punktu widzenia pieszego. Nie przygotowałem sobie żadnego konkretnego planu na tą wizytę, czyli nie wiem, jakie tam są najciekawsze miejsca. Chcę zwyczajnie pojechać tam i pochodzić trochę po mieście, zobaczymy, jak to wygląda. Jest sobota, godzina 14. Do zobaczenia za chwilę. Witam Was ponownie. Jesteśmy już w Miami. Właściwie to jest chyba downtown, jak się nie mylę, więc samo centrum. I pochodzimy sobie tutaj troszkę. Będę starał się nie nagrywać, jak chodzę, żeby za bardzo Wam nie trzęsło. I mam nadzieję, że nie będzie słychać wiatru po tej mojej małej modyfikacji. Te wysokie budynki, które teraz widzicie, to są apartamentowce, czyli mieszkalne, nie biurowce. Tutaj kolejny budynek mieszkalny. Na razie tą samą ulicą idę. Co jest charakterystyczne w Miami, zobaczcie, to jest metro, takie lokalne tutaj. W Miami nie ma metra pod ziemią, ponieważ grunt tego uniemożliwia, jako że ten teren jest zbyt bagnisty. Wszystko by zaraz zatonęło. Podobały mi się bardzo takie rozwiązania jak tutaj, gdzie drzewa są na dachu. Amerykanie lubią się modnie ubierać, na przykład gumowce, do krótkiej spódniczki. Niech mi ktoś zacznie narzekać, że Polacy się źle ubierają. Typowe rozwiązanie w Stanach, czyli jak jest duży budynek, taki jak ten, biurowiec, to najczęściej na dole znajduje się kilkupiętrowy parking. Tam jest to samo. Ta pseudo-rzeźba miała być prosta. No, problem polega na tym, że dali ją do zrobienia Chińczykom. Tutaj jest stacja tej kolejki naziemnej. Wejdę tam i zobaczę, czy uda mi się nią przejechać. Bo nie mam przy sobie gotówki, tylko kartę kredytową, więc nie wiem, czy bilet będę mógł kupić. Rzut oka na mapę, to jest taki rozkład jazdy tutaj do tego niby metra.
Okazało się, że ten transport jest darmowy.
Y es, si te mueves una callecita también.
Niestety brudna szyba.
Pegadito a la ópera, hay un restaurante que se llama el Coliseo. Pero cuando llegamos media, el problema es que eso se tiene y los horarios es horrible. A 2:30 cerraron y otro hasta las 6 de la noche. Ahí me quedé con vinimos a almorzar en un restaurancito de comida de Normandia. Pero me quedé con lo único que tenía que decir. Te traen una ensalada y qué papa Tiene una salchicha que hacen ellos, una receta especial. Esto le dicen, y si te queda espacio para el bote. Sí, porque
Fajnie, że nie muszę tutaj na piechotę chodzić, <laughs> bo byłoby kawałek drogi.
Mañana, ya entonces ya estará en el banco el dinero para ellos. ¿Ah? Tenemos que como que el papel es supuestamente este papel, cuando nosotros le hemos dado a este que no son. Entonces quieren confirmar entonces con el banco le diga que es legítimo todo lo que está pasando. A ver cuándo se pueden entonces un crédito a ellos, hablar con el crédito que van a hacer la.
Nosotros y nunca desconfiaron de Carlos, que es lo que en realidad me aceptaron hace 2 o 3 días atrás, ¿tú me entiendes? Yo dije, bueno, ya ustedes saben lo que hay en la mesa. Obviamente nosotros no queremos pasar por la misma historia de que no contestar el teléfono, de que X, Y, Z. Obviamente queremos coger la precaución. Si no se hace nada, preferible que quedemos mal por no hacer nada que hacer algo que quede mal. ¿Sí me entiendes? Exacto. Sí, porque lo que no quería Manuel era esto. Lo que no quería es que si dan la confirmación y Dios lo quiera, ese negro se desaparezca. ¿Sí me entiendes? ¿Sí me entiendes lo que voy? Correcto. Que tú estés allá y que yo llame al negro y tú estés al lado del negro. Hey, ¿cómo estás? ¿Sí me entiendes? Sí, si él quiere comprar varios para nosotros. Exactamente. Que mala idea no es. Exacto. Exacto. Sí. ¿Y cuánto le dijiste que supuestamente había que traer el negro acá? ¿Cuánto le dijiste que supuestamente el negro tiene que traer para acá?
Lo quería hacer. Pero Vilma no quiso porque él estuvo averiguando que se le demoraba mucho, que eran 2 años, que no sé qué, que no.
Ah, a él le gustaron los inversionistas y cuando le llevaron los inversionistas, él tenía los 5 mil pesos para darle los 5 mil. Y él después al final, cuando ya le dijeron que aquí tenía los 5 mil pesos, no fue más nunca y no te tomaron el teléfono. Así que ni con nadie, no solamente conmigo, con nadie.
Bueno, pues no, cosa que tiene miedo, que tú sabes que es lo que tiene miedo. Él tal vez con Vilma no tenía miedo, porque él sabía que Vilma no era tan porque Vilma tiene confianza. Pero que no problema a mí no me importa confianza. Ahí de vez en cuando iremos a ver tu familia, y si tú quieres que yo haga de tu novia delante de tu familia.
Y pues como Rosa le cuenta todos los chismes que se levantan allá, entonces la que tiene miedo porque Fanny venga. Y como a Fanny también le gusta aburrir los chismes, se venga a putear. Yo estoy ya. Yo estaba con él, que
Dude, look at that yacht, man. Look at that yacht.
yo lo acompañé.
Look how big that is.
Ahí estaban unos amigos de él. Yo decía,
Go on the sea or something,
ella se casó con un cubano.
Go on the sea or something.
O, i wróciliśmy do punktu wyjścia.
No,
Teraz pochodzę jeszcze trochę po okolicy, może mi się uda zobaczyć coś, czego nie widzieliśmy z tego metra. Przyznam bez bicia, że bardzo podoba mi się ten budynek. Strasznie tam ładnie u góry. Widok musi być niesamowity. Tutaj zobaczcie, jaka atrakcja. Trapez. Nie wiem, czy oni tutaj sobie ćwiczą, tylko ta ekipa, czy może każdy ma do tego dostęp. Ciekawe. No skacz, skacz, pokaż, na co cię stać. Chyba nie chce jej się dupy ruszyć. To jest taka szkółka, się okazuje. Można się zapisać na lekcję. Jak komuś życie niemiłe. Poszła. Ale się z tego można ładnie spierdolić. Tadam. Fajna sprawa. Dobra, wystarczy tego. Fontanna. Tutaj ostatnio tą łodzią pływaliśmy, między innymi. Oaza zieleni w centrum miasta. A zobaczcie, ten co odkrył Amerykę, Kolumbo. Kolumb znaczy się. <laughs> Prawie jak Jezus. Właśnie takim autobusem chcę się przejechać, tylko nie wiem jeszcze, czy warto.
Policjanci z jajami, znaczy z Miami. To jest, jak się nie mylę, stadion Miami Heat i znajduje się blisko przystani, żeby sportowcy sobie mogli podpłynąć. A co będą samochodami jeździć? Mają w dupie to, że jest sezon odwołany NBA. Mają tyle kasy, że tak im do końca życia wystarczy. Spróbuję tam dojść na ten stadion, zobaczymy, czy się uda. Ciekawe, czy mnie wpuszczą do środka. To mi się podoba, raj dla rybaków. <laughs> Jak ktoś lubi łowić, może sobie wynająć taką łódź razem z załogą. Wypływają na pełen ocean i łowią. Sprzęt gwarantują, więc nie trzeba mieć swojego. Wynajęcie takiego skutera kosztuje $150 na godzinę. Niepotrzebne jest żadne prawo jazdy amerykańskie, czy tam, nie wiem, jakieś inne upoważnienia, ani doświadczenie, dlatego że wypływa się, na jednym z tych skuterków jest jakiś przewodnik i mniej więcej w jego towarzystwie się tutaj pływa po okolicy, żeby nie zabłądzić i tak dalej, żeby nie mieć kłopotów z przepisami. American Airlines Arena, właścicielem jest drużyna Miami Heat. Tutaj rozgrywają mecze, jak się nie mylę. No i dalej idziemy do środka, może się uda wejść, ale nie obiecuję niczego. To jest główne wejście. Patrzcie, jaka reklama. Mają rozmach skurczybyki. I tu dobra miejscówka, żeby mieszkać. I to też okolice tutaj tej areny. Przykro mi, ale wszystko zamknięte w cholerę. Chyba przez to, że sezon zamknięty. Rozejrzę się jeszcze, bo mam nadzieję, że da się wejść do środka, kupić jakieś pamiątki i zrobić zdjęcia. No ale nie mogę znaleźć żadnego okienka czynnego. Pokażę wam regulamin obowiązujący na tej arenie, na tym stadionie, żebyście mogli sobie porównać.
Tak więc tutaj jest wszystko zamknięte, ale rozmawiałem z ochroniarzem i powiedział mi, gdzie jest otwarty taki sklep z pamiątkami z Miami Heat, więc teraz tam pójdę i chcę coś kupić, dlatego że byłaby to nagroda pocieszenia dla osoby, która weźmie udział w konkursie najbliższym. Główną nagrodą będzie ten Amazon Kindle Fire, a właśnie nagrodą pocieszenia jakaś czapeczka oryginalna albo koszulka z Miami Heat. Swoją drogą jest 19 listopada, godzina 16, a jest 30 stopni tutaj, naprawdę gorąco jak w piekle. Nie mogło oczywiście zabraknąć alejki ze sklepami. Znalazłem ten sklep, ponoć mają tu oryginalne rzeczy, pewnie i tak z Chin wszystko. Wejdę tam, rozejrzę się i zobaczę, co ciekawego do Was kupię. Skończyłem zakupy, kupiłem koszulkę oraz dwie czapeczki. Mam nadzieję, że komuś się spodoba, oryginalne, ładne. W każdym razie jak będę w domu, to nagram je, pokażę. I określę jakieś warunki, czyli dla kogo będzie ta nagroda pocieszenia w najbliższym konkursie. Pierwszą nagrodą pocieszenia będzie taka koszulka. Poza ceną nie będę niczego zdejmował z tej koszulki. Ona jest w rozmiarze M. I jeszcze tak wygląda z drugiej strony. I oprócz tego jeszcze takie dwie czapeczki będą. To jest bardzo ładnie wszystko wyszywane, takie wypukłe. W przyszłości... Ups, suszarka skończyła działać. W przyszłości dorzucę też koszulki oraz czapeczki z innych zespołów niż Miami Heat. Ja wcześniej w czasie filmiku cały czas mówiłem Miami Heats, dlatego że nie mam pojęcia o NBA, a to jest Miami Heat. I też tych nalepek nie będę zrywał, zostawię wszystko oryginalnie tak jak było podczas zakupu. A jeżeli chodzi o szczegóły dotyczące konkursu, to będą w najbliższym filmie, sądzę.